Ale wiem również dobrze, jak dużo mam grzechów i że ze mnie straszna żydokomuna. Dlatego najpierw chciałbym się wyspowiadać. Spowiadam się z tego, że urodziłem się w kraju komunistycznym. Spowiadam się z tego, że krzyczałem na stadionach: partia Gierek, partia Gierek. Spowiadam się też z tego, że brałem udział w pochodzie pierwszomajowym. Spowiadam się z tego, że nigdy nie byłem przeciwnikiem uczestników Okrągłego Stołu. I na końcu chcę się wyspowiadać z tego, że bardzo bawią mnie filmiki Jerzego Urbana umieszczane na YouTubie. To jest moja wina, moja wielka, wielka wina. Ale jak mnie koledzy przyjmiecie do siebie, to wiedzcie, że ja mam jedną dużą zaletę. Potrafię zamówić pięć piw! Potrafię zamówić pięć piw! Potrafię zamówić pięć piw! Potrafię zamówić pięć piw!